Dawaj, dawaj legendę, dawaj legendę.
Oh boy!
Kiedy opening?
Kiedy opening? Kiedy opening?
Drodzy widzowie, w odpowiedzi na wasze pytania chciałbym powiedzieć, że dzisiaj jest opening! Siemano mordeczki, z tej strony Kurpian, przedstawiam wam drugi opening z otwarcia 100 skrzynek. Obecnie mamy 445 subskrypcji, a zatem oficjalnie ogłaszam konkurs. I tutaj daję wam wolność wyboru, gdyż po zrobionej sondzie ciężko było tak naprawdę stwierdzić, co byście chcieli wygrać. A do wygrania koszulkę z moim logiem lub PSC w kwocie 20 zł. By dowiedzieć się, jak wziąć udział w konkursie, zapraszam cię na mojego Discorda, link w opisie. No i oczywiście nie zapomnij o subiku z dzwonem oraz lajkiem pod tym filmem. No to co, nie będziemy przedłużać i zaczynamy.
I tak nic nie trafisz.
Zaraz ciebie mogę trafić.
<laughs> Ciekawe czym.
Nie chcij wiedzieć. Jesteśmy już w lobby, w centrum dowodzenia mojego konta. Mam obecnie 7367 pucharków. Na moim pierwszym openingu miałem 6268, czyli tak sobie tutaj pozwolę zerknąć na karteczkę, czyli przez tydzień uzbierałem 1099 pucharków. Czy to jest waszym zdaniem duża ilość, mała ilość? Chciałbym poznać wasze opinie, piszcie śmiało na dole w komentarzu. Zajrzymy jeszcze do klubu. Nasz klub posiada obecnie 760 356 pucharków. No jest to znaczna różnica niż ostatnio. Przyjrzymy sobie tylko jeszcze tak na szybciutko zadymiarzy. Tutaj na pierwszym planie mamy widocznego ośmiobitowca na randze 20 o mocy pierwszej. Powiem wam szczerze, że był to nie lada wyczyn, ponieważ ciężko, naprawdę ciężko było osiągnąć tą rangę. Gdyby nie pan Kacper, którego serdecznie pozdrawiam, no nie byłoby to możliwe.
Dobrze, co wam mogę tu jeszcze powiedzieć? Bibi z 13 rangi na 15 została awansowana z nowych postaci, które ostatnio dropnęłem. Pani B, czyli pszczółeczka Maja, nasza kochana. Awansowałem na 13 rangę, pani Piper 11 ranga. No i też mogę się wam pochwalić. Następnego dnia ze sklepu, z darmowej skrzynki udało mi się odblokować panią Pam. Także podsumowując, w ciągu 4 dni odblokowałem 4 postacie. Także wydaje mi się, że to jest spoko. Z karnetu bojowego zostało jeszcze tylko MZ przy 8000 pucharów. Mam nadzieję, że w szybkim czasie ją odblokuję. No a reszta tylko ze skrzynek, tak? Mam nadzieję, że podczas tego openingu uda się odblokować jedną postać z legend. Może to być Kruk, Leon, Spike, Sandy to tak średnio, ale też się wcale nie obrażę. Mówię, w zupełności z tych 100 skrzynek może mi paść jedna postać legendarna. I będę zadowolony. No to co? Trzymajcie kciuki i zaczynamy. Lecimy, go. Dobra, pierwsza skrzynka, 50 monet. Shelly, Bill, Bibi. 16, 3 klejnociki może być. Czekam na legendę, czekam na legendę. Czekam na legendę. Czekam na legendę, czekam na legendę. Czekam na legendę. Jeden bilecik.
Dobra, jeszcze 4 zostały skrzynki z małych i przejdziemy do dużych. Oj, tutaj chyba z tych małych to nie dropnie żadna postać. Nawet mityczna. Dobra. Niestety, z małych skrzynek nie udało się nic wydropić konkretnego. Co mnie najbardziej ucieszyło, to 400 żetonów podwojonych. Dobrze, teraz otwieramy 16 dużych skrzynek. Dobra. 2, 3, 4. O, 11, dobra, dobra, trochę się nazbiera. Dajcie mi tą legendarną postać, proszę, proszę was. Dobra. Nic nie ma. Jeszcze ze sklepu weźmiemy za darmo skrzyneczkę. Też nic nie ma. Tutaj jeszcze stąd weźmiemy. Została ostatnia mega skrzynka. Jeżeli tu nic nie wydropi, no to cóż ja mogę poradzić, no. Po prostu nie będziemy mieli szczęścia, nie? Otwieramy. Dawaj, dawaj legendę, dawaj legendę. No niech będzie, niech będzie, no. Lepsze to niż nic, lepsze to niż nic. No, chociaż mnie ta duża skrzynka uratowała, przepraszam. Największa skrzynka mnie uratowała, nie? Chociaż to, no. Jestem zadowolony, powiem wam szczerze. Lepsze to niż na pewno zero, bo myślałem, że już naprawdę nic mi nie wyjdzie, nie? Nie wyskoczy z tych skrzynek. No ale mamy Maxa. To jest moja pierwsza postać mityczna, przepraszam. Zadymiarz 1 na 4. Max jest jak burza, jej atak to super szybki blaster, super atak to przyspieszenie dla niej i dla sojuszników. Dobra.
Przejdziemy jeszcze na chwilę do sklepu. Chciałbym tutaj ulepszyć na maksa panią Nitę. Chciałbym wybrać Star Powera. Niedźwiedź Nity atakuje szybciej, odstęp między ciosami jest mniejszy o 60%. Dobra, bierzemy. No i 10. poziom, no i portfel został wyczyszczony. No to pokażę wam, jak się prezentuje Nita na 10. mocy. Na pewno będzie testowana na igrzyskach w najbliższym czasie. Pokażę wam jeszcze Maxa,
No time, gotta move!
która właśnie będzie teraz testowana w boju.
3, 2, 1, blast off!
Jak na movement to ma bardzo dobry. Dosyć szybka jest. Tylko te pojedyncze jej kule są strasznie słabe. Nie ma teamowania się. No co za uparciuch, no.
No i tak się zaprezentował nasz Max. Chciałbym poznać wasze opinie na temat tej postaci w skali od 1 do 10 albo po swojemu. Moje osobiste odczucia są mieszane. Powiem wam szczerze, że sami widzicie, dopiero na szóstej randze mogłem zdobyć wina. Moim zdaniem jest to postać na średnim poziomie. Na pewno są o wiele lepsze. Wolałbym sobie inną pograć, no ale dla niej miejsce w naszym ekwipunku też się znajdzie. Tyle by było z mojej strony. Wpadajcie na moje live'y, na moje social media, które są pod tym filmem. W najbliższym czasie będą kolejne filmiki, też związane z Brawl Starsem. Openingi też będą jak najbardziej, jak tylko wbiję 100 skrzynek, to na pewno się pojawią na kanale. Dziękuję, że byliście, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. Oj, kochany. Nareszcie koniec, Boże. O, która jest godzina? Piąta rano. Która? Piąta rano!
A coś ty myślał?
O Boże, nie wierzę, nie wierzę w to.
To uwierz.
O, specjalnie dla innej postaci robić taki opening, Boże, nie, nie, nie wierzę, nie wierzę.
Ojej, ojej, jaki biedaczek, ojej. I co jeszcze powiesz?
Oj, dobra, Vera, przestań, już mam dość twoich humorków, naprawdę, jestem zmęczony.
Oj, przestań już się tak pieścić. Ja też muszę wysłuchiwać twoje jęki.
Lepiej mnie nie prowokuj, bo źle to się dla ciebie skończy. Naprawdę.
Ha! Nie bądź taki śmieszny.
Zobaczymy, czy ty będziesz się śmiała. Jak poczujesz się jak mały, lecąc przez okno.
Nie podpuszczam cię, ale wiem, że i tak tego nie zrobisz. Słaby jesteś. Nie masz psychy.
Jeszcze trochę pogadaj, a naprawdę mnie zdenerwujesz, no.
Zabawny jesteś, wiesz? Uśmiałam się.
Tak?
No?
Dobra. Sama tego chciałaś, miarka się przybrała.
Ej, Kurpian, co ty robisz? Kurpian, ja żartowałam! Zostaw to okno! Ej, zostaw mnie, zostaw!
A few moments later.
No, chyba nic tu raczej nie będę zmieniał. Zostawię tak jak jest. Kto tam?
Otwieraj, a nie pytasz, kto tam.
Czego chcesz?
Zobacz, co mi zrobiłeś, draniu! Nie wypłacisz się do końca życia!